Nazywam się Łukasz Janowski i jestem konsultantem do spraw wdrożeń strategii I T, do spraw bezpieczeństwa i budowy centr usług wspólnych I T. Do Tomka zgłosiłem się, aby przetestować swój nowy pomysł na biznes i sprawdzić tak niejako na żywym organizmie, czy znaleźliby się klienci, którzy by byli zainteresowani, te, aby, aby skorzystać z tych usług. Byłem bardzo, bardzo zaskoczony rezultatem i nie spodziewałem się, że LinkedIn można, można w ten sposób wykorzystać i do, do, do tego, żeby zbadać zainteresowanie i pozyskać klientów. I nie ma znaczenia, czy to czy by byli klienci z Polski, czy, czy spoza Polski. Także jeśli, jeśli macie coś, jakiś pomysł biznesowy albo biznes, do którego szukacie klientów, to, to polecam ten sposób, bo jest naprawdę relatywnie tanio można sprawdzić, czy jest zainteresowanie na nasz produkt, albo pozyskać, pozyskać nowych klientów.